W poniedziałkowe popołudnie podczas uroczystego spotkania ochotnicze straże pożarne w Rzeczycy, Gołębiu i Żyrzynie odebrały oficjalne promesy na dofinansowanie do nowych pojazdów. Ze środków otrzymanych od rządu zakupione mają być średnie samochody ratowniczo-gaśnicze.
Bardzo się cieszę, że trzy nowe wozy strażackie trafią w tym rozdaniu do powiatu puławskiego, do trzech jednostek z powiatu puławskiego. I tak się składa, że te gminy są położone w takich dosyć strategicznych miejscach, bo zabezpieczają różne tereny naszego powiatu i są to też te jednostki, które wykazują się dużą sprawnością i w wielu sytuacjach właśnie mogą też pochwalić się znaczącymi sukcesami. Jednostka OSP w Rzeczycy, w Gołębiu czy w Żyrzynie zasłużyli sobie na to, aby ten nowy wóz strażacki właśnie do nich trafił i na pewno wykorzystają ten potencjał do tego, żeby służyć mieszkańcom swojej miejscowości, mieszkańcom naszego powiatu.
Do realizacji swoich zadań potrzebujemy bardzo doświadczonej kadry i my taką kadrę mamy. W gronie strażaków ochotników posiadamy bardzo wyjątkowych ludzi oddanych swojej misji, pasji i są doskonałym partnerem do działań Państwowej Straży Pożarnej. Ludzie to jedno, ale strażakom potrzebne są narzędzia, jakimi są samochody pożarnicze, dobrze wyposażone. Nowoczesne ratownictwo wymaga nowoczesnego sprzętu. Ten sprzęt trafia naprawdę do bardzo dobrych jednostek, bardzo fajnych ludzi, którzy z pewnością są w stanie wykorzystać potencjał sprzętowy, jaki otrzymają i są gwarantem bezpieczeństwa zarówno swoich małych miejscowości, gmin, ale również na terenie całego powiatu. Będą podejmować działania ratownicze, a pokazali to w poprzednich latach, gdzie bardzo często podczas bardzo dużych zdarzeń strażacy ochotnicy wspólnie ze strażakami z Państwowej Straży Pożarnej realizowali swoje zadania ratownicze. Dodam, że ubiegły rok był bardzo wyjątkowy dla strażaków powiatu puławskiego. Odnotowaliśmy ponad 1800 zdarzeń i tutaj wsparcie czy wspólne działania ratowniczo-gaśnicze ze strażakami ochotnikami pozwalało zawsze realizować działania ratownicze na bardzo wysokim poziomie.
My jesteśmy tą pierwszą jednostką, która w zasadzie trafia i dojeżdża na miejsce zdarzenia. Inne służby mają często z tym wielki problem, ponieważ teren jest, no, jak już wspomniałem, bardzo ciekawy turystycznie, bardzo ładny krajoznawczo, ale trudno dotrzeć Trudno dojechać, przede wszystkim trzeba trafić, a my to wiemy, my znamy okolice i trafiamy zawsze i dojeżdżamy na czas. Jeżeli chodzi o potrzebę tego samochodu, powiem tylko tak. Mamy dwa samochody w tej chwili. Jeden jest taką perełką, skończył 50 lat, ale jest objęty ochroną konserwatora zabytków. Natomiast drugi, który jest w tej chwili na podziale i służy do wyjazdów, skończył 40 lat. Także tak naprawdę jest również już eksponatem muzealnym.
Średni koszt zakupu tego typu pojazdu to około miliona złotych.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach. Kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.